Dzień dobry, nazywam się Zuzanna Konopka. Jestem flecistką i kompozytorką zajmującą się czymś, co prawdopodobnie spędza sen z powiek wielu dyrygentom oraz osobom sprawującym pieczę nad zespołami, czy to wokalnymi, czy instrumentalnymi. Mianowicie przygotowuję utwory i aranżacje skrojone na miarę specjalnie dla konkretnych wykonawców. Jeżeli jesteś dyrygentem, prawdopodobnie jesteś w stanie wyobrazić sobie komfort wynikający z otrzymania spersonalizowanej partytury wraz z nutami konkretnych głosów i z filmami ćwiczeniowymi w stylu karaoke dla Twoich wykonawców, które zdecydowanie umilają i przyspieszają pracę nad projektami. Jeżeli chcesz ym, pokazać mocne strony Twojego zespołu i nieco zamaskować te, które wymagają jeszcze dopracowania, to jak najbardziej damy sobie z tym radę. Jeżeli jest sytuacja, w której chciałbyś w ramach projektu przedstawić na scenie w tym samym momencie zarówno początkujących, jak i zaawansowanych muzyków, jeżeli to są muzycy, którzy mają zupełnie inny poziom, zupełnie inny poziom zaawansowania, to też nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli masz zespół, który mógłby uchodzić pod kątem składu za awangardowy, w takim wypadku na pewno masz problemy ze znalezieniem nut, a ja na pewno ten problem potrafię rozwiązać. Zapraszam do współpracy.